Witajcie, hej, na moim kanale, tu Magda po przerwie i po wszelkich perypetiach związanych z dietami, szukaniem najlepszej diety, najlepszego źródła energii i takiego ekwilibrium w życiu dietetycznego. Oto tutaj dzisiaj jestem w ciągu 13 dnia, to mój 13 dzień tak zwanego Solid Food Vacation, czyli wakacji od solidnego pokarmu. Od 13 dni żyję na sokach świeżo wyciskanych z owoców i warzyw. Zrobiłam to z kilku względów. Jeżeli obserwujecie mój kanał, no to wiecie, że na tym moim kanale różne rzeczy się działy, tak? Gdzieś tam już byłam na surowym pokarmie, już próbowałam sokowania, a potem gdzieś tam o tym zapomniałam i znowu zaczęłam jeść gotowane, a wręcz posunęłam się do konsumowania niebotycznych ilości cukru rafinowanego, zaczęłam jeść mąki, bo uwierzyłam gdzieś tam, że to nie ma znaczenia, że jak długo jemy węglowodany, to są węglowodany i to jest najlepsze źródło energii człowieka. Oczywiście się myliłam, dlatego że po pierwsze gdzieś tam próbowałam sama siebie oszukać, że na tych węglowodanach ta waga najpierw musi wzrosnąć i tam doszła u mnie prawie do 80 kg, żeby później schudnąć. I faktycznie gdzieś tam lekko zaczęłam chudnąć, ale czułam się cały czas jak chodzący balon. Bardzo dyskomfortowo, ale co najgorsze zauważyłam, że po prostu nie ma takiej codziennej eliminacji, że nie chodzi się do toalety tak codziennie, więc coś jest nie tak, tak? Jeżeli jemy dziennie 3 posiłki, a nawet więcej, bo plus jakieś przekąski i nie możemy wyjść do toalety, no to coś jest nie tak. I jakiś czas temu jeszcze postanowiłam zrobić tak, że będę jeść tylko i wyłącznie takie nieprzetworzone jedzenie roślinne, czyli wykluczyłam już ten cukier, mąki, biały ryż, jakieś makarony, ale wciąż to samo, tak? Wciąż nie mogłam do tej toalety pójść normalnie i to zaczęło mnie strasznie wkurzać, tak? Albo dołować wręcz. I postanowiłam szukać ulgi i tak oto znowu mi kliknęło w głowie, przecież może w końcu czas zrobić post sokowy taki od początku do końca, nie że tam sobie robię 2-3 dni, 5 dni i przestaję. Może trzeba zrobić taki, żeby 40 dni po prostu non-stop zrobić sobie takie wakacje od tego stałego pokarmu, czyli konsumować kalorie tylko i wyłącznie z tych soków. I tak oto jestem w 13 dniu, słuchajcie.
Nie powiem, nie było lekko. Miałam taki jeden moment, że się złamałam trzeciego dnia wieczorem. Zjadłam jakąś słoną przekąskę. I no to był taki ostatni raz, że faktycznie gdzieś tam się złamałam i miałam takiego strasznego smaka, po prostu gdzieś to leżało na stole otwarte i ach, zjem sobie trochę, co mi się stanie, nie? Gdzieś tam na szybko po prostu zjadłam i to był błąd oczywiście, bo po prostu nie wolno w żaden sposób tak łamać, w taki dziwny sposób szczególnie, ale oprócz tego trzeciego dnia wieczorem nic absolutnie stałego już nie jadłam, a wręcz mam nauczkę, żeby tego postu tak bezmyślnie nie łamać. I teraz tak, czwartego dnia niestety po południu poszłam się opalać, nie wiedząc, że nie należy się opalać, kiedy się robi post, dlatego że może być taka bardzo mocna, silna reakcja. No i oczywiście, mimo że jestem osobą, która się opala od lat, nieraz leżałam plackiem godzinami, czy jeździłam na rowerze w bardzo takim mocnym słońcu, gdzie jeszcze i pracowałam w słońcu i od rana do nocy w tym słońcu gdzieś tam byłam, nigdy mi nic nie było. Tym razem dostałam czegoś w rodzaju udaru. Po prostu zaraz po tym opalaniu dreszcze, gorączka, ale co dziwne jeszcze, zaraz spuchło mi strasznie gardło. Poczułam po kilku godzinach, znaczy już czułam, że chyba do pracy raczej rano nie pójdę. Dreszcze, takie ogólne uczucie rozbicia. No nic, jeszcze sobie poszłam, zrobiłam zakupy owocowe, żeby mieć na soki na najbliższe dni i poszłam spać. Rano się obudziłam, to wiedziałam, że nie pójdę, obudziłam się rano około 5, wiedziałam, że do pracy nie pójdę, wysłałam wiadomość, że niestety nie mogę przyjść. I czułam przynajmniej mniej stresu z tego powodu, że wiem, że sobie teraz będę mogła po prostu odpocząć. Nie mogłam niczego przełknąć, ani soku, ani wody. Jedynie gdzieś tam zaczęła mi wchodzić lekko woda gazowana, tak opuchnięte migdały, że praktycznie nie mogłam przełykać. Całe białe. Język całkowicie biały. Używałam takiego czyścika, żeby to zeszło. No normalnie jak jakieś bakterie, słuchajcie, albo jakaś candida, nie wiem, to tak po prostu wyszło ze mnie. Cały biały język. Zaczęłam to zeskrobywać czyścikiem właśnie do tego języka. Jakaś ekstremalna wysypka na ciele, jakieś dziwne rzeczy na skórze, w dziwnych miejscach, na nogach, na brzuchu, na twarzy nic kompletnie.
Mdłości, nudności, non stop myślałam, że będę wymiotować, tylko wiadomo, no wymiotować nie ma czym, no bo ja tutaj bez stałych pokarmów o kilku dni te soki szybko się trawią. Gdzieś tam cały czas próbowałam, nawet jak już później zęby chciałam umyć albo ten język czyścić, cały czas czułam te odruchy wymiotne. Trochę biegunki, ale nie za dużo. To chyba było właściwie piątego dnia, już mi się to liczenie mi się trochę po prostu pogubiłam się w tych dniach co kiedy, ale myślę, że to było piątego dnia. Tak, piątego dnia. I co dalej? Także okropne uczucie. No mówię, tu nie mogę nic pić, nie da się nic przełknąć. Woda jest w ogóle w smaku ohydna. Zaczęłam marzyć o takiej wodzie destylowanej, jak kiedyś piłam, a się ze mnie śmiali. A najlepsza woda do picia moim zdaniem smakuje jak woda. I po prostu jak się ją pije, to się brzuch nie robi jak balon, tylko po prostu czuję, że się pije wodę. No ale tutaj wodę destylowaną nie ma ani na stacjach benzynowych, nigdzie praktycznie nie można dostać. No to próbowałam trochę tą wodą gazowaną, ona mi jeszcze gdzieś tam wchodziła. Praktycznie 2 dni takie. Potem takie bóle mięśni, że praktycznie zaczęłam mieć <laughs> problem, żeby chodzić po domu. Bóle w stawach, jakaś sztywność w stawach nagle mi się zrobiła. Myślałam, że to może od pompek, które robiłam wcześniej, że może gdzieś tam te stawy jednak nieprzyzwyczajone. No coś strasznego. No i tak już się miałam poddać, mówię, tutaj mój facet zaczął już panikować, co tu się dzieje. Wciskać mi jakiś panadol, bo tu jakiś ból głowy jeszcze miałam i ta gorączka niby taka 39 stopni, to sprawdziliśmy takim urządzeniem do pomiaru, bo nawet nie normalnym termometrem, bo tu akurat nie mam. No, poprosiłam go, żeby mi już przywiózł jakieś elektrolity czy coś, no bo jednak się trochę wystraszyłam, no ale mówię co, no pojadę do szpitala. A jak ja im tam powiem, że ja tam robię post, no to wiadomo, że oni tego nie rozumieją. Ja znam tutaj tych lekarzy, ja wiem, jak oni wyglądają, jak oni po prostu bez papierosa nie mogą wytrzymać 10 minut, jakie oni mają ogromne brzuchy. Wyglądają po prostu strasznie, więc mówię, co, pójdę do nich, zaczną mnie tam, nie wiem, faszerować jakimś badziewiem. No próbowałam cały czas znaleźć jakieś informacje innych osób, tak, jak ten detoks może wyglądać. Ja po prostu wcześniej takiego detoksu silnego nigdy nie miałam, ale potem sobie myślę, jak ja przez te ostatnie miesiące jadłam ten cały cukier, te mąki, jakieś makarony, ryż, a tych owoców w tamtej mojej diecie to było może 20%. Mało sałatek nagle zaczęłam jeść, no to może taka jest po prostu, takie są objawy, tak, odstawienne po tych wszystkich truciznach.
Tak samo jak ktoś, kto odstawi heroinę, tak, no niby fajnie odstawić heroinę, ale będzie miał objawy odstawienne bardzo ciężkie, tak samo jak alkoholik ma objawy odstawienne takie bardzo, bardzo ciężkie. Słuchajcie, na drugi dzień już mi było lepiej, na następny dzień już mi było lepiej i już później wszystko przeszło, po prostu wszystko przeszło. Czuję się bardzo dobrze, niesamowita jasność umysłu, słuchajcie, i nagle się waga unormalizowała, moja waga 68 kg, gdzie mówi się, że około 60, 60, 66, 67 to jest taka normalna waga, więc mam normalną wagę, cały brzuch mi zszedł, to mimo, słuchajcie, że tyle dni nie jadłam żadnego stałego posiłku, non stop codziennie chodzę do toalety i mam takie wypróżnienia dosyć solidne. Także widać, ile tego po prostu jeszcze tam w tych jelitach jest. No bo teraz sobie wyobraźcie, że jecie posiłek tak, na śniadanie jecie coś, po 5 godzinach znowu coś jecie. Teraz najszybciej przez jelito przechodzą owoce. One, jakby człowiek miał dobre, sprawne jelito, to powinny przejść przez człowieka w 6 godzin. Teraz jak jemy jakieś inne rzeczy, jakieś gotowane pokarmy, to one tam już będą potrzebowały i 12 godzin. Jak ktoś jeszcze do tego je mięso, to mówi się, że nawet do 36 godzin czas przejścia przez jelito. I teraz nie minie nawet 6 godzin, jemy następny posiłek i następny za 5 godzin. Potem idziemy spać, przez ten czas nie jemy. Potem znowu wstajemy i jemy, i jemy. I po prostu mówią, że człowiek w tych jelitach ma czasami 10 do 15 posiłków, tak, które zjadł gdzieś tam jeszcze resztki z tych posiłków. Dlatego ja postanowiłam z tym eksperymentować. Waga nie spada, widzę jakoś drastycznie. Zaczęłam już nawet trochę ćwiczyć. Także widać, że słuchajcie, no o, jakieś, słuchajcie, no nie ma, żeby jakoś z mięśni schodziło. Staram się pić minimalnie dziennie 3 litry to jest takie minimum, ale wiem, że muszę pić więcej, więc nawet 4-5 litrów zależy. Przez ten detoks nie mogłam sobie zrobić tyle soku i nie miałam ochoty aż tyle wypić. Ale teraz dbam o to, żeby ten galon, żeby te 4 litry mieć wypite, żeby dostarczyć sobie soku z warzyw i owoców, żeby dostarczyć sobie właśnie aminokwasy. Dlatego osoby, które promują te wakacje od solidnego jedzenia, mówią, że na przykład szczupła osoba, ona wręcz przytyje na tym, tak? Dlatego, że waga się normalizuje na tych postach. Czyste zęby. Idealnie czyste zęby. Fakt, że na początku był taki dziwny osad, to je myłam. Ja używam zawsze takiej pasty wegańskiej bez fluoru, bardzo delikatnej, to je szczotkowałam, ale ogólnie czyste zęby. Dobry sen, zobaczycie, że aż tyle nie trzeba spać, że nagle jest więcej czasu na zrobienie czegoś innego. Sny, no ładne sny, chociaż dzisiaj na przykład mi się śniło, że piłam alkohol, chociaż alkoholu nie piłam już od wielu, wielu lat. Może łyk piwa ponad 2 lata temu gdzieś tam ktoś mi zaoferował i po tym łyku wiedziałam, że nie chcę pić więcej. I to wszystko od lat alkoholu nie piję.
Przejrzysty umysł i zrozumiałam, że po prostu za dużo jadłam, że to nie trzeba wcale jeść może tyle razy dziennie, że im się więcej je, tym się więcej chce, że to jedzenie po prostu powoduje takie to gotowane to jedzenie, to przetworzone jedzenie z tych supermarketów powoduje taki skok dopaminy i potem się szczęśliwie czujemy, dlatego potem znowu chcemy i znowu to chcemy jeść, te substancje, które niby są jedzeniem. Zobaczcie, jak się życie człowieka kręci wokół jedzenia, tak? Czy wesele, czy pogrzeb, wszystko wokół jedzenia. Każde spotkanie towarzyskie, wszystko wokół jedzenia. Ludzie żyją, żeby jeść, tak? Zamiast żyć, zamiast jeść, by żyć. Ja to też po to zrobiłam, żeby nabrać takiej dyscypliny, żeby umieć po prostu kontrolować, tak? Kiedy jem, co jem. Słuchajcie, najlepsze jest to, że ja nie odczuwam głodu, tak? Może wam się wydaje, o Boże, ona zwariowała, jak tak można przez tyle dni tak nie jeść żadnego stałego posiłku. Po prostu ta ilość tych soków zabija apetyt, nie apetyt, zabija głód, nie chce się jeść. Po prostu spróbujcie sobie wypić tak siedząc 1,5 litra soku, to nie jest tak łatwo, a jeżeli to jest jeszcze jakiś sok warzywny, gdzie tam jest marchewka, jakaś zielenina, czy jakieś bataty na przykład, co tam jeszcze, tak patrzę w stronę tej mojej kuchni, sokowirówki, co ja tam wrzucam. Zobaczycie, że to nie jest tak łatwo wcale wypić. No naprawdę czasami aż się czuję, aż pękam od tych soków. Więc nie ma w ogóle takiego głodu. To nie jest tak jakby robić post na wodzie, tak, że się w ogóle nie je. Taki post sokowy jest dobry wtedy właśnie, jak ktoś nie może sobie pozwolić, że sobie w domu zostanie teraz przez 2 tygodnie, sobie będzie robić post na wodzie, tak, i sobie może robić wakacje od rodziny, od obowiązków rodzinnych, od pracy, tak. No ja nie mam takiego komfortu i zdecydowałam właśnie na ten post sokowy, więc mogę dalej chodzić do pracy. No chociaż udało mi się tydzień wolnego wziąć i jutro wracam do pracy znowu. Ale no i do pracy sobie te soki znowu biorę, zawsze do pracy 2 litry mam ze sobą. W porze lunchu te soki piję i ludzie później pytają, dlaczego ja piję soki i wiele osób otyłych wokół mnie, naprawdę ludzie, kiedy słyszą o czymś takim, a wcześniej w życiu o tym nie słyszeli, zaczynają rozważać taki post sokowy. Niesamowite uczucie takie spirytualne, takie duchowe, tak, że zaczynam mieć kontrolę, tak, nad tym, kiedy jem, że teraz sobie taki plan założyłam, że 40 dni będę pić te soki, mam nadzieję, że mi się uda wytrwać. Chciałabym zrobić jak właściwie 43 dni, tak, przez to, że raz zrobiłam skuchę.
Takie uczucie, że właśnie kto o mnie bardziej zadba niż ja sama. To wszystko, to jedzenie wokół, to przetworzone jedzenie, to jest ogromny, ogromny przemysł i ten przemysł jest skoncentrowany wokół zysku i ten przemysł jest skoncentrowany na tym, żeby na pewno nie uczynić nas zdrowymi, tak, dlatego że te przemysły są związane potem z medycyną Rockefellera, tak, i z wielką farmacją, to jest wszystko ze sobą powiązane. Jak ja sobie jeszcze pomyślę, że ludzie płacą za to wykorzystywanie zwierząt, słuchajcie, torturowanie tych zwierząt, żeby zjeść, bo ludzie myślą, że muszą jeść zwierzęta, a tutaj nagle się okazuje, że człowiek na tych sokach czuje się po prostu super zdrowo, najedzony. I jeszcze, żeby była jasność, to te soki to jest tylko i wyłącznie jako post. Później będę normalnie jeść, ale z zamiarem porzucenia gotowanego jedzenia, ale przynajmniej jedzenia w 95% na surowo. Ale jak ja sobie teraz wyobrażę, że po prostu można... Tam są zresztą ludzie po 14 dni czy po 21 dni byli na samej wodzie. Słuchajcie, pozrzucali kilogramy, wrócili do zdrowia, żyją, mają się świetnie. Nie umiera, a wam tu mówią, że musicie po prostu konsumować te mięśnie tych zwierząt i dziennie miliony zwierząt, miliony, spokojnie, że miliony. Jak ja widzę, że na samej stołówce, tak, u mnie w pracy tyle po prostu tych nóg od tych kur, to na samej tej stołówce, na potrzeby tej stołówki zabito minimum 200 ptaków. Minimum na jeden dzień. To sobie wyobraźcie, jak tak każdy po prostu w tym mieście i na świecie sobie wymyślił, że on po prostu potrzebuje teraz jeść te zwierzęta. To już pomijając to, że taka nacja mięsożerna będzie miała problem, tak, z tymi wszystkimi środkami, zasobami w swoim kraju, tak, bo to zasoby potrzebne są, żeby te zwierzęta hodować, żeby je poić, żeby je karmić. Potrzebne są rzeźnie, potem te odchody od nich trzeba gdzieś utylizować. To potem nie dziwo, że jeden naród zaczyna podbijać inny, tak, bo mu brakuje tych zasobów. Ja już kiedyś mówiłam o tym, na przykład taka Syria, już im tam brakło tych zasobów na hodowlę tych owiec i kóz. To się co potem? To się potem zaczynają robić wojny, najpierw domowe, między sobą się tam zaczynają kłócić, nie? Kto gdzie będzie po prostu wypasał. To nie są żarty, słuchajcie, to mięsożerstwo. Ja wiem, że ja już tego nigdy nie będę jeść do końca życia. Nie ma takiej opcji. Ja już mam dzisiaj za dużą świadomość, żeby się dać wkręcić jeszcze raz takie gówno jak dieta karniwora.
Ja już się w takie coś na drugi raz nie dam wkręcić. Ja wiem, jak się w tego karniwora wejdzie i się konsumuje ten cały adrenochrom, bo co innego się konsumuje, to się po prostu człowiek czuje jak na haju. Ja wiem, bo mi się to przydarzyło, tak? Ale ja wiem, jak się to odstawi, to po prostu jaka ulga dla organizmu. Człowiek nie ma anatomii zwierzęcia takiego mięsożernego, mamy za długie jelito. Nasze jelito jest tak długie, że po prostu ciężko przez to jelito to mięso ma naprawdę długi czas przejścia. Jak tak zostaje w tym jelicie, no to już kiedyś mówiłam, czy sobie położycie to mięso na szafce bez żadnej lodówki, zostawcie sobie, czy ugotowane, czy surowe, zostawcie na 36 godzin na szafce i zobaczcie, co się będzie działo. I teraz jak wy to zjecie, to myślicie, że tam u was w żołądku się dzieje coś innego. Nie, dlatego, że ciało, martwe ciało zawsze się będzie musiało rozkładać i taki jest jego cel i będzie się rozkładało wolniej lub szybciej w zależności od warunków termicznych, w zależności od tego, jak zostało zakonserwowane, posolone i tak dalej. Ale to konsumowanie tego mięsa, słuchajcie, to jest patologia. To jest patologia. To jest dewiacja, żeby tak bardzo chcieć zjeść czyjeś ciało. Ja wiem, że ja tutaj tracę subskrybentów, subskrypcje. Ja wiem o tym. Zauważyłam, że im więcej kanał mówi prawdy i prosto po prostu, prosto, bez żadnego owijania, tym mniej ma subskrypcji, ale trudno, zawsze niech jedna osoba tam z was, niech wam za po prostu coś tam kliknie w głowie, że coś tu jest nie tak, że ten świat, w którym żyjemy, to jest iluzja. Ja tutaj na YouTubie ja sobie cały czas słucham jakichś filmów, próbuję różnych opinii słuchać i doświadczeń ludzi, którzy właśnie przeszli przez jakieś posty i tak dalej. Non stop mi tu przychodzą jakieś reklamy na tym YouTubie. Foodie albo jakieś KFC, non stop, non stop, cały czas, no tylko że oni mnie już na to nie skuszą. Ja już po prostu wiem, czym to jest i tyle. Jeżeli coś gotujemy, tak, no to zmienia kolor, smak, zapach, teksturę, to zupełnie coś innego i to potem powoduje, że człowiek jak pod klątwą, tak, chce tego więcej i więcej i więcej. Już też tam są u mnie filmy. Będę więcej robić filmów na ten temat. Ale po tych wszystkich latach, no nie ma innej opcji. Zrozumiałam, że przede wszystkim, nawet jak teraz, dlatego miałam problem na tym frutarianizmie, bo po pierwsze byłam uzależniona od tych wszystkich chlebów, a po drugie nigdy tego jelita nie oczyściłam i później miałam brzuch jak balon, chociaż byłam szczupła i potem się robi tak zwany skinny fat, tak? Że ktoś jest szczupły, a brzuch ma jak balon, bo tam po prostu to jelito wypchane tym wszystkim.
Kto ma zrozumieć, ten zrozumie. Ja wiem, że są ludzie, których takie rzeczy nie ruszają, nie wierzą, nie? Bo ja wiem, że większość osób nigdy nie będzie w stanie w ogóle zmienić swojego stylu życia, dlatego że to jest tak głębokie uzależnienie od dziecka. Jak nam ma... Zobaczcie sobie, co się dzieje przy stołach. Ja tutaj znam, już miałam takie sytuacje w rodzinie, że po prostu każdy obiad to był koszmar. Dlaczego? Bo dziecko małe, dwuletnie nie chciało jeść, bo dziecko nie ma takiego apetytu, bo nie musi tyle jeść, jak my myślimy. Ale matka i dziadek i babcia mądrzejsi non-stop po prostu zmuszają, wkładają tę łyżkę temu dziecku do ust. To dziecko płacze, broni się przed tym. Próbuje to zwymiotować nawet czasami. A ci dalej za babcię, za dziadka, za wujka, a jak zjesz to łyżeczkę więcej, to ci kupimy, nie wiem, zabawkę. Albo będziesz mógł, zabawkę, to dostaniesz czekoladę. Więc po prostu próbują zrobić z tych dzieci lunatyków, a te dzieci jeszcze się po prostu przed tym bronią. No zobaczcie, to i tak nas stresują od dziecka do takiej konsumpcji, że potem ten żołądek się faktycznie rozpycha i człowiek je już tyle, że sobie nie może wyobrazić, żeby jadł mniej. Ten świat to jest iluzja. Rzeczy, których nie potrzebujemy, kupujemy. Chodzimy do pracy, jak ja sobie teraz pomyślę, jak ja dziś chodziłam w jakichś restauracjach sushi, jak pracowałam w korporacji. <laughs> Słuchajcie, ja pracowałam kiedyś dla firmy Amica i sprzedawałam ludziom, pracowałam, obsługiwałam duże hipermarkety i takim byłam przedstawicielem handlowym, że tam do nich jeździłam. Jak żeśmy po prostu musieli ludziom, tym supermarketom wciskać te kuchenki jak najwięcej, żeby kupowali kuchenki do gotowania. Teraz ja sobie myślę, może komu to na co potrzebne. Długi, długi, długi temat, słuchajcie. W każdym bądź razie jest 13. dzień. Będę kontynuować, jeżeli was to interesuje, to zaglądajcie, może was to zainspiruje. Pokażę wam w kolejnych filmach moją sokowirówkę, co sokuję. I naprawdę fajne uczucie, słuchajcie, zrobić sobie taką przerwę. Także pierwsza rzecz, słuchajcie, ja już kiedyś mówiłam, ten film widzę, że gdzieś przez przypadek skasowałam. 5 błędów popełnionych przez człowieka, tak? Używanie ognia, wkładanie jedzenia do ognia. Drugi błąd, wkładanie zwierząt, tak, do tego ognia i zjadanie ich, czyli jedzenie mięsa. A trzeci błąd się okazuje, że jedzenie zbóż, później czwarty błąd, przetwarzanie tych zbóż i piąty, używanie tej chemii, więc jak tam ktoś przechodzi na weganizm, no to jeden błąd eliminuje, tak? Jak ktoś tam przechodzi na dietę bezglutenową, to tam jakiś jeden błąd eliminuje. Jak ktoś Nawet przechodzi na to keto, to eliminuje jakiś tam jeden błąd, na przykład, nie wiem, przestaje jeść te zboża, powiedzmy, i tak dalej. No to trzeba wszystkie 5 błędów, a przynajmniej 2 te główne, 3 błędy wyeliminować, tak, jeden tylko nie działa i no i to gotowane niszczy, nie? Nie ma opcji. Ja widzę po prostu, jak to niszczy mnie, jak to powoduje po prostu, że chce się ciągle jeść, życie się skupia wokół tego jedzenia, gotowania, kupowania. Mam dosyć tego. <laughs> Także po tym poście sokowym owocki, sałatki, orzechy, nasiona i taki jest plan. Dzięki, jak wytrwaliście do tych 25 minut. Do zobaczenia.